Wyróżniłem dzisiaj pięć elementów, za pomocą których Ty również będziesz w stanie określić, czy samotność, na którą się decydujesz, jest samotnością, która Ci szkodzi, która Cię wyniszczy, która będzie miała dla Ciebie negatywne konsekwencje, czy czymś zdrowym i w tym momencie Twojego życia potrzebnym. Drugi aspekt to na ile masz w sobie w tym momencie lekkość, aby nawiązywać interakcje społeczne z nowymi osobami, bo posiadanie obecnego grona znajomych czy przyjaciół to jest jedna sprawa, ale warto, żebyś miał w sobie poczucie, że nieważne gdzie jesteś, jak się czujesz, jeżeli masz do tego ochotę, możesz ze względną lekkością poznać nową wartościową osobę czy nową kobietę w swoim typie. I jeżeli w tym momencie na myśl o tym, że masz za tydzień czy za dwa tygodnie, będąc w tym okresie izolacji, wyjść z domu i poznać nową kobietę i jesteś kompletnie sparaliżowany na tę myśl, albo gdy próbujesz to robić, to często tworzy się w tobie poczucie niepokoju, strachu, obawy, tego, że jest to dla ciebie niesamowicie trudne doświadczenie, które po prostu cię całkowicie paraliżuje i nie ma w tym lekkości. Nie myślisz sobie o tym, że kurde, ale fajnie będzie kogoś poznać, bo nie masz do tego wyrobionych umiejętności społecznych, których uczymy chociażby na naszych szkoleniach czy w ramach programu mentoringowego, to nie masz też przywileju do tego, aby teraz odłączyć się od ludzi.